Ty też niewidzialne piszesz listy w tajnych serca korytarzach. Do obcych dalekich i do bliskich wiem, że tobie też się zdarza pisać pod adresy różne, nie przyjaciół i nie wrogów, ciche skargi, groźby próżne do złych duchów, dobrych bogów.
Wszystko zaczęło się od pomysłu, który zakiełkował przed wieloma laty. Po piosenki antywojenne Paweł Małolepszy, piotrkowski muzyk i kompozytor, chciał sięgnąć już kilka lat temu. Nie było jednak takiej okazji. Ta pojawiła się wraz z pomysłem całego przedsięwzięcia Listy nienapisane, antywojenny spektakl muzyczny. I tak powstało 14 utworów, które uzupełniono o narrację. Tak powstały Listy nienapisane. Próby rozpoczęły się z końcem lata. Podzielono je na kilka etapów. Reżyserii spektaklu podjęła się Justyna Piesik-Kędra.
Mądrość twa wielka, dłoń twoja hojna. I jak postanowisz, tak też się stanie. Lecz uwierz mi, królu, że wielka wojna to najlepsze dziś dla nas jest rozwiązanie.
Praca jest bardzo intensywna. Musimy połączyć przede wszystkim tą strukturę teatralną, tą strukturę sceniczną ze strukturą wokalną. Czyli próby muszą się odbywać trochę na sali baletowej, trochę na scenie, trochę jednak w studio, gdzie ćwiczymy i śpiewamy. Więc spiąć to wszystko nie jest łatwo, natomiast dajemy sobie taką przestrzeń, że na przykład na jednej próbie zajmujemy się konkretnie przebiegiem inscenizacji, a na kolejnej próbie zajmujemy się typowo wokalami, dopracowywaniem głosów, interpretacją utworów i w ten sposób jest to podzielone.
Do spektaklu zaproszono piotrkowskich artystów, którzy z ogromnym zaangażowaniem podjęli się roli, która, jak wspominają, podczas pierwszych prób nie wydawała się najłatwiejsza. Tematyka i podniosły charakter spektaklu to było wyzwanie.
Praca nad spektaklem, nad całą fabułą tego wszystkiego i dodatkowo połączenie tego z piosenkami, to wydaje mi się, że to jest taki bardzo fajny całokształt, który się tworzy z tego. I jest to trudne, ponieważ musimy i myśleć nad tekstami, które mówimy, i tekstami, które śpiewamy, też pobudzić te intencje w nas, ale wydaje mi się, że to jest bardzo przyjemna praca i na pewno bardzo wartościowa.
Bała się moja piosenka po niebie, w nieme gwiazdozbiory nutek, a jej refren miał być o nadziei, co rodzi się w nas, gdy spojrzenia Zagrają mową tych samych blasków i cieni, i ucieczki przed nią nie ma.
Jeszcze takie zderzenie z rzeczywistością i zderzenie z tym, że to jest bardzo aktualny temat, bo wojna dzieje się obok nas. A teksty tych piosenek ewidentnie nawiązują do takiej ogólnej sytuacji, bo jakby rzecz w naszym koncercie dzieje się, myślę, poza czasem i poza miejscem, jest bardzo uniwersalna, ale myślę, że przez to też jest dotykająca, bo może rezonować z tym, co się dzieje chociażby na wschodzie.
I tak tydzień po tygodniu spektakl zyskiwał coraz ciekawszy i bogatszy kształt. Po samodzielnych próbach przyszedł czas na te, które łączyły wszystkich artystów na scenie. Wtedy jeszcze w nieostatecznym kształcie, ale zaczęły pojawiać się już rekwizyty, elementy scenografii i chór młodzieży. Dla młodych artystów spotkanie z tak dużym przedsięwzięciem artystycznym to pierwsze takie życiowe doświadczenie.
Ale to jest wyjątkowo taki trudny i taki dość nawet poważny, bym powiedziała, projekt.
A w czym ta trudność tkwi?
Myślę, że tutaj chyba taką największą trudnością jest to, że jednak trzeba te emocje tak pokazać, bo to jednak nie jest coś przyjemnego, tylko właśnie jest to spektakl o tematyce wojennej i właśnie chyba najtrudniejszą rzeczą jest to, żeby tak się w to wczuć.
Ty ziemią będziesz moją panną młodą, z tobą w kościele świtu wezmę ślub.
Artystów tworzących spektakl było 20. To nie tylko aktorzy i chórzyści, ale także muzycy, którzy również musieli swój repertuar przećwiczyć i zagrać. I tak próba za próbą, tydzień po tygodniu, zbliżano się do wielkiego dnia premiery spektaklu. Na rynku trybunalskim stanęła profesjonalna scena. Tu miały miejsce ostatnie generalne próby. Nadszedł dzień premiery. 11 listopada w rynku trybunalskim przed sceną zebrali się mieszkańcy Piotrkowa Trybunalskiego, by razem, oglądając muzyczne widowisko, wspólnie przeżywać kolejne święto niepodległości. Wśród nich znalazł się również nie kto inny jak Paweł Małolepszy, który podkreślił, że z niecierpliwością czekał na dzień premiery.
No, wybierałem się na próbę, ale później pomyślałem, że lepiej nie podglądać w trakcie roboty, bo na pewno bym jakieś uwagi miał, to sobie zostawię na koniec, ale myślę, że nie będzie uwag.
Mimo padającego deszczu i niesprzyjającej aury, publiczność również wyczekiwała na pojawienie się aktorów na scenie. Przybyłych gości powitała Kamila Dubila, pełniąca obowiązki dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury.
Zadanie, które sobie postawiliśmy, czyli poruszenie Państwa piosenkami Pawła Małolepszego i jego tekstami, łatwe nie było, ale mam nadzieję, że dzisiejszego wieczoru powiecie Państwo, że warto było tutaj dzisiaj stanąć na rynku trybunalskim, obejrzeć naszych piotrkowskich artystów i gości, którzy napracowali się, a ostatnie dni to już naprawdę, żeby dzisiaj dla Państwa wystąpić.
Na scenie pojawili się aktorzy. Przez kolejną godzinę publiczność w pełni skupiona i w refleksji miała okazję wysłuchać najpiękniejszych aranżacji piosenek Pawła Małolepszego w spektaklu opowiadającym o miłości, ludzkich pragnieniach i emocjach w obliczu wojny.
Nikt nie zagłuszy nam szeptem mówionych słów. Będzie z nich wiersz,
A może pieśń, z innych modlitwa znów.
Mądrość twa wielka, dłoń twoja hojna. Jak postanowisz, tak też się stanie. Lecz uwierz mi, królu, że wielka wojna to najlepsze dziś dla nas jest rozwiązanie.
Pośród licznych kompozycji nie mogło zabraknąć tej jednej, najbardziej rozpoznawalnej piosenki Pawła Małolepszego – Kolędy o ludzkim zrozumieniu.
To właśnie ciebie, człowieku, woła w tę noc, gdy samotność najbardziej boli. Każde puste miejsce przy wigilijnych stołach, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi, to właśnie ciebie, człowieku, woła w tę noc, gdy samotność najbardziej boli. Każde puste miejsce przy wigilijnych stołach, gdzie modlitwa rany w pamięci zagoi.
Scenografia i muzyka stworzyły przestrzeń lekką, ale jednocześnie głęboko symboliczną. Spektakl nie jest jedynie opowieścią o wojnie, ale o ludzkich lękach, tęsknotach, o konflikcie z samym sobą i drugim człowiekiem. Jak mówiła reżyserka, spektakl miał metaforyczny przekaz.
Dla mnie na przykład ten spektakl nie do końca jest o wojnie jako o takim konflikcie zbrojnym. Ja tego tak nie odczytywałam od samego początku. Dopiero w trakcie, w procesie, kiedy przygotowywaliśmy go, to dla mnie ten spektakl był o takim konflikcie z własnym sobą, z drugim człowiekiem, a nie do końca z taką wojną wprost. Chociaż to zostało dość Dokładnie opisane przez Pawła Małolepszego.
Wokalne i muzyczne wykonania artystów Majewska, Mironiuk, Majewska-Owczarek wraz z chórem i zespołem wybrzmiewały z mocą i uczuciem. Było to doświadczenie intymne i wspólnotowe. Aktorzy przyznają, że dla nich samych to przeżycie miało zupełnie inny wymiar niż zwykłe występy. Wchodzenie w opowieść o wojennych lękach i ludzkich pragnieniach wymagało nie tylko warsztatu, ale też gotowości do dzielenia się własną wrażliwością.
Czasami to za bardzo nas przeszywa, mam wrażenie, albo mogę tylko powiedzieć o sobie i przechodzi też to, powiedzmy, na jakąś tam codzienność moją. Natomiast później wszystko kumulujemy wokół siebie i rozmawiamy o tym bardzo długo, co było dobrze, co było źle, co nam się podobało, co nie. I myślę, że w taki sposób troszkę też tymi emocjami schodzimy po prostu z tego wszystkiego, z tego ferworu.
Widzowie podkreślali, że ten spektakl dziś potrzebny jest bardziej niż kiedykolwiek. Zapytaliśmy więc, dlaczego ich zdaniem warto, a wręcz trzeba głośno mówić nie wojnie.
Pozbawia nas wszystkiego godności, pozbawia nas domu, pozbawia nas rodziny, przyjaciół, miłości, wszystkiego. Także absolutnie mówimy kategoryczne nie.
Bo wojna to jest zagłada dla nas wszystkich, to jest zniszczenie, to jest śmierć, to jest coś najgorszego, co może być. A my chcemy pokoju, chcemy żyć w wolnej Polsce i chcemy, żeby nasze dzieci miały lepiej po prostu.
To bardzo ważne. W obecnych czasach, kiedy u granic toczy się już wojna, my jesteśmy w pierwszej kolejności za Ukrainą, więc zagrożenie jest bardzo duże i trzeba mieć tego świadomość w każdej chwili, bo nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć.
Dlaczego?
Świat jest w tej chwili tak niepewny i niestabilny, że przewidywanie czegokolwiek jest niemożliwe.
Oczywiście, że ważne. To są takie rzeczy, o których trzeba pamiętać.
Dlaczego?
Wszyscy musimy pamiętać. I my, i młodsi, a młodszym trzeba mówić, bo skąd będą wiedzieć?
I właśnie z tą myślą listy nienapisane miały pozostawić widzów. Sceny, w których teksty dotykały bolesnych tematów, nie zostawiały widza obojętnym. Widzowie zgromadzeni na rynku milczeli słuchając. A po chwili rozległy się brawa.
Przede wszystkim tematyka, świetne wokale, wspaniałe aranżacje muzyczne, no i cała oprawa, to wszystko profesjonalnie przygotowane, perfekcyjnie, no ujmujące te utwory, także no wspaniałe wrażenia i cudowny wieczór mimo tej pogody.
Chyba wszystkie te piosenki wykonawców, one były takie z takim małym dreszczykiem, więc myślę, że to, co wszystko przedstawili, to To warto było.
Ja jestem blisko piotrkowskiej kultury, ale nie przypuszczałam, że pan Małolepszy takie piękne pisze wiersze, taką poezję tworzy. No, momenty były, że aż łza się w oku zakręciła, także naprawdę wielki szacun.
Wzruszające. Niech żałują ci, co nie przyszli.
Zawsze wiedziałam, że Paweł jest doskonałym poetą, ale dzisiaj słuchałam tych tekstów, niektórych jakby po raz pierwszy i jestem po prostu niezmiennie pełna podziwu i mam nadzieję, że jego twórczość będzie znana i poznawana jeszcze w coraz szerszych kręgach. I naprawdę to, co Waldek Osowski zrobił tutaj, no to po prostu wow. Dla mnie to jest skala taka, wiecie, ogólnopolska, naprawdę.
Dużo emocji z tego, co tu i z tego, co przez 30, ponad 30 lat znam Pawła, znam jego twórczość, koncerty, także taki bardzo fajny wieczór dzisiaj na zakończenie tego święta.
Bardzo fajnie, dobrze, że zrobione, coś takiego zorganizowane. Świetnie się słucha, wspaniałe głosy. To przede wszystkim. Bardzo dobrze dobrany repertuar.
Nie był to jednak jedyny pokaz listów nienapisanych. Twórcy projektu zdecydowali się pokazać spektakl także dla piotrkowskich licealistów z różnych szkół, organizując dwa dodatkowe koncerty w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Bolesława Chrobrego.
Myślę, że ten spektakl, który jest grany właśnie dla młodzieży, jest bardzo potrzebny, dlatego że temat wojny i problem konfliktu zbrojnego jest takim tematem bardzo obecnym i myślę, że warto oswajać młodzież z tym, co być może gdzieś w przyszłości może nastać, oby nie, obym się myliła.
Młodzi widzowie mieli okazję zobaczyć widowisko w kameralnej atmosferze, co pozwoliło im jeszcze mocniej odczuć emocje płynące z muzyki i narracji.
Bardzo oddziałuje na emocje nasze i potrafi zrozumieć takie tematy, które są trochę odległe, ale są blisko nas. Wojna nie jest aż tak odległa od nas i musimy rozumieć jej tragedię i pojedyncze historie z nią związane.
Emocje, które wzbudzał spektakl i temat, bo wydaje mi się, że porusza on temat wojny oczywiście i takiego może nawet wcielenia młodych osób do wojska, co w pewnym sensie może oddziaływać na emocje młodzieży, to co gdzieś tam z tyłu głowy się pojawia. No, wydaje mi się, że jest dość ten spektakl jest na taki dość obecny temat, jeżeli można tak powiedzieć.
Było wsłuchać się w piękne głosy aktorów. To było dla mnie poruszające, ponieważ bardzo interesuję się muzyką, więc bardzo zwracam uwagę na takie rzeczy.
I porusza przede wszystkim bardzo ważne tematy dla nas, tak jak na przykład wojna, bardzo aktualny temat, o którym trzeba myśleć i trzeba wysnuwać odpowiednie wnioski.
Tematyka jest kluczowa, ponieważ często się słyszy o tym bohaterstwie indywidualnych osób. Wspomina się o tym, jak wojna ludzi w pewien sposób nie tworzy jako pewnych bohaterów i zapamiętujemy ich od tej strony, natomiast nie zapamiętujemy tragizmu tych pojedynczych ludzi, tych milionów ludzi, którzy ginęli, giną i ginąć niestety pewnie będą w wojnach. I to jest coś, co w tym spektaklu było unikatowe, czego się często nie słyszy i co bardzo mi się podoba.
Według dyrektora takie wydarzenia artystyczne są sposobem na pokazanie uczniom, że konflikt i wojna to nie abstrakcja, lecz realne doświadczenie ludzi, a refleksja nad nim kształtuje empatię, odpowiedzialność i postawę obywatelską.
Niepodległość to nie jest coś, co dane jest na zawsze. I w tym momencie jest ten element, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie jednak grzmot tych armat, w cudzysłowie wielkim, jednak jest słyszalny tuż za naszą granicą. Ale z drugiej strony chciałbym podkreślić, że nie ma przyszłości bez przeszłości.
Po spektaklu pozostały już wspomnienia, niektóre z nich zamknięte w kadrze aparatu, ukazane na wystawie w Miejskim Ośrodku Kultury. W galerii można zobaczyć to, co dla widza do tej pory było tajemnicą. Uchwycone kadry z prób, emocje aktorów jeszcze przed premierą, zaangażowanie, a czasem i zwykłe ludzkie zmęczenie po kilku godzinach prób. Historię powstania listów nienapisanych opowiadają zdjęcia, których autorami są fotografowie ze Stowarzyszenia Fotograficznego Kreatywni. Zdjęć zrobiono kilkaset.
Za wybór zdjęć do tej wystawy odpowiedzialny byłem ja i nie było to proste, ponieważ te zdjęcia w zasadzie wszystkie są dobre, a trzeba było jednak wybrać te moim zdaniem najlepsze, a to jest moje zdanie. Na takie się zdecydowałem. Jak widać, efekt chyba zaskoczył co niektóre osoby.
Czy były takie kadry u fotografów, które się powtórzyły, które przyszły takie same, podobne ujęcia?
Był taki sam kadr dosłownie, obrabiając zdjęcia, patrzę, mówię, zaraz, to jest moje zdjęcie, ale patrzę po plikach, nie, to kolegi. Różniły się tylko tym, że ja zrobiłem to w poziomie, on zrobił w pionie, natomiast mimika, moment uchwycenia był dosłownie i taki sam, no, kropka w kropkę.
Czasami jest tak, że podczas robienia zdjęć wydaje się, że jest super genialne, porzucenie na komputer jest placha i musimy wybierać kolejne, dlatego robimy kilka, kilkanaście zdjęć. Można powiedzieć, że ktoś powie, zrobiliśmy te same zdjęcia, ale tak naprawdę jedno jest ostre, drugie jest nieostre i dlatego się robi kilka, kilkanaście zdjęć podczas takich prób.
Praca nad powstaniem zdjęć okazała się zadaniem niełatwym, szczególnie podczas premiery spektaklu. Listopadowa aura zadania fotografom nie ułatwiała.
Walczyliśmy również ze światłem. No, światło sceniczne tu w tym przypadku królowało niebieskie, czerwone, a to są takie barwy, których matryca nie do końca lubi. Podczas tego przedstawienia generalnie ważne dla nas były emocje aktorów, ale nie tylko. Można również zobaczyć emocje, które panowały wśród widzów i pomimo pogody, która no, jakby aura troszkę nie sprzyjała, mimo wszystko zgromadzili się licznie, można było zobaczyć łzy, uśmiech.
Zdjęcia to wspomnienia, szczególnie dla tych, którzy przy spektaklu pracowali. Chwile uchwycone podczas premiery czy pracy nad spektaklem są dla aktorów i reżysera miłą niespodzianką, a niekiedy zaskoczeniem.
Zdjęcia bardzo mi się podobają, zwłaszcza że jak ja jestem w procesie tworzenia, to nie zwracam uwagi za bardzo, że ktoś mnie fotografuje, więc wiele zdjęć jest zaskoczeniem, tak jak te na przykład z tyłu za mną. No bo po prostu to jest taka żywa emocja i w ogóle ja podziwiam zawód fotografa. Sama lubię robić zdjęcia, ale jednak takiego krajobrazu. Natomiast wykrzesać emocje takie naturalne z człowieka, no to jest duża umiejętność, także bardzo podziwiam.
Spodziewałaś się takiej niespodzianki?
To znaczy przypuszczałam, że mogą być uchwycone jakieś moje dziwne zachowania, miny, ale nie myślałam o koncercie, myślałam bardziej o próbach. Myślałam, że podczas prób, bo ja jestem mocno energetyczna i jeżeli chcę coś wytłumaczyć, to robię, bo to bardzo energicznie, dużo pracuję mimiką, zupełnie nieświadomie, dużo też żartuję z młodzieżą zwłaszcza, więc jak domyślałam się, że jak będę chciała coś na próbach wytłumaczyć, no to będzie to bardzo takie interesujące w mojej twarzy i że mogły być zdjęcia zrobione właśnie tym emocjom. Mi się podobają zdjęcia naszych głównych aktorów. Dominik Mironiuk przepięknie wyglądający, przepięknie praca na twarzy, no i takie wzruszające te zdjęcia. Podoba mi się takie jedno zdjęcie, gdzie on jest właśnie na tej fotografii, a z tyłu w tle starszy pan, który siedzi i też podziwia spektakl. No, fotografia jest fantastyczna, można uchwycić cudowne momenty. Podobają mi się te wspólne zdjęcia, te, na których jest chór, te z młodzieżą, te jak już się kłaniamy na koniec. Także no, fantastyczne emocje uchwycone w kadrze.
A widzowie? Każdy na tej wystawie znajdzie coś dla siebie. Wspomnienia, emocje. Wystawę można było oglądać w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury, a była ona częścią projektu Listy nienapisane antywojenny spektakl muzyczny. Spektakl i popremierowa wystawa to nie wszystko. Do udziału w przedsięwzięciu zaproszono także najmłodszych uczniów szkół podstawowych. W ramach projektu zorganizowano konkurs plastyczny z przesłaniem antywojennym.
Jest to konkurs plastyczny, ale recyklingowy, czyli łączymy w nim ekologię. Dlatego zachęcamy, żeby prace były wykonane na niestandardowych materiałach, typu jakiś kawałek szmatki, stara gazeta, kawałek metalu, coś, co po prostu zdobędziemy i nas zainspiruje.
Prace miały przedstawiać obrazkową formę listu, w którym uczniowie podejmowali tematy moralności dobra i negatywnego wpływu wojny na życie ludzi. Jury oceniało obrazkowe listy w dwóch kategoriach wiekowych. Dla dzieci tworzenie prac było wyjątkowym przeżyciem. Tematyka antywojenna obudziła emocje.
Zrobiłem pracę mojej babci Czesi, która niestety poszła do obozu. Napisałem, żeby wybaczyła Niemcom i żeby wybaczyła tym złym ludziom.
Temat był dla mnie ważniejszy. No, dla mnie wojna jest bez sensu i nie powinno w ogóle być wojny. Działania antywojenne są dla mnie bardzo logiczne i powinno być ich więcej.
Zwycięzców konkursu nagrodzono, a najlepsze prace można było oglądać na wystawie. Spektakl, wystawa i konkurs były częścią przedsięwzięcia Listy nienapisane – antywojenny spektakl muzyczny. Przedsięwzięcie powstało dzięki dofinansowaniu z Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności, na realizację którego Miejski Ośrodek Kultury pozyskał 159 760 zł.